Halo, halo.
Halo, ja Cię słyszę. Dzień dobry.
Słyszysz mnie, to dobrze. Ale właśnie mi tutaj pojawiła się informacja, dzisiaj mamy same problemy techniczne i nie wiadomo, o co chodzi, że jesteśmy teraz na YouTubie, a nie chce nam się odtworzyć Facebook.
Dobrze, bo się nie słyszałyśmy. <gasps>
Nie wiemy dlaczego. No i co my zrobimy?
No właśnie, trudno stwierdzić. Ale jako pracownik autoryzowanego biura księgowego mogę pochylić się nad Twoim problemem i powiedzieć, że trzeba próbować dalej, bo czasami Facebook jak skatteetaten może nie odpowiadać. Ale nie rychliwy, tylko sprawiedliwy.
To pierwszy raz mi się to zdarza w ogóle, żeby tutaj tak było, bo my jesteśmy niby na żywo, a jesteśmy trochę offline. Taką jedną nogą jesteśmy na żywo, wiesz? Coś dzisiaj jest chyba jakieś nie najlepszy dzień.
Sprawdziłabym w telefonie, ale nie sprawdzę, bo nadaję z telefonu, gdyż mam zepsuty inny sprzęt.
Dobra, to ja mam propozycję taką, że włączymy się raz jeszcze i spróbujemy od nowa.
Rozłączymy się? Spoko.
Dobrze, do zobaczenia za chwilę. <laughs>
Adieu.